Powiesz, wiadomo co, masz bana. Masz lotę z rodzinki.
Co?
Masz lotę z rodzinki, ja coś powiedz złego. Mam live'a. No.
A jest już ktoś, czy nie? O, jeszcze nie ma to.
A nie, wyjdę stąd zaraz. Obiecuję, że stąd wyjdę.
Ty kurwa, przecież nawet nie masz dwójki.
Nie, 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 nie.
<laughs>
Hi, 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 ha.
Skąd ty kurwa te miniaturki bierzesz? Ja pierdolę.
Skądś na pewno.
Ja pierdolę. I kurwa, bo ja jestem na twoim live'ie, nie? I widzę tylko cały czarny ekran, nie?
Tak, bo wchodzę w Majestika.
Zresztą takie pojebany, kurwa.
No tak jak ty. Ha.
No bez kitu widzę tylko cały czarny ekran.
Bo poczekaj, może. Może człowieku wchodzę, będę zaraz wchodził. O, już mi ładuje, to mogę zmienić.
Siema! Siemano!
Jezus. O, widzisz? Już jest git.
Jedziemy do kasyna, to sobie przyjmiemy jakąś kokę pod ten. Pani, ja mam tylko 600! No jedziemy do jakiegoś bankomatu. Kurwa, do bankomatu, nie? Ja pierdolę, jestem taki dzisiaj szczęśliwy, panie.
Łopanie.
Bo wyruchałem dziewczynę, nie?
Ogar.
Kurwa. No kurwa.
Chyba we snach. Chyba pomyliły ci się sny, kolego.
W pierdlu byłem, ale... Przed pierdlem, nie? W więzieniu w sensie, w pierdlu.
Mówi to chłop XD, XD, bardzo XD dla mnie.
Ach.
Kolego, weź ty się ogarnij, bo widzę, że chyba masz atak jakiś.
A pan dzisiaj jakieś piwko pił? Bo ja już tydzień nie piję.
Dobrze piwko jebnąć z rana, piwko z rana jebnąć tak.
Niby ta, ale jedno piwko nie zaszkodzi.
Dobrze piwko jebnąć z rana, piwko z rana jebnąć.
Tam kurwa piwko.
Dobrze, też na cery działa.
I nie
O, witamy kasyno.
Dobrze piwko, jedną z rana, piwko z ranka, jak śmietanka. Dobrze też na cerkę.
O kurwa. Chodź tam podjedź, to ja ci tam dam hajs.
No dalej mi ten nie działa. Mapa. Jezu, jakieś rozwalone. Zobaczę w ustawieniach.
Andonis, to ty? Andonis?
O, już działa.
Masz, dobra, ja lecę do kasyna.
Ty słyszysz, o czym ty mówisz? Czy ty słyszysz, o czym ty mówisz?
No żartuję, choć ci dam normalną kwotę.
Ale w sumie też pójdę do kasenka, będziemy grać za moją kwotę. Co ty na to? Kolego, koleżanko. Będziemy, no tak sobie wpłacę 10 tysięcy.
A, kurwa.
Dobra, jadę moim awalkiem. Jadę. Dobrze piwko, jedną z rana. Uuu, driftem, driftem.
Ja pierdolę, poczekaj, def. D, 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 D.
Oj, oj. Oj. Ała. Mam tam tak. Ja muszę się wsadzić normalnie tak. Aha, <laughs> XD. To sobie kolega włączył to.
O, to chyba ten co lotę dostał w Bruców.
To ty, kurwa. Ja nie dostałem. Co ty gadasz?
Nie? To nie ty dzisiaj leżałeś w Brucach?
Ja mam czwórkę. Co ty gadasz?
Aha, nie jest, bo taki jeden, który wygląda podobnie lotę dostał.
No i ma skrypty, no. Co ja poradzę.
Mam skrypty, no i życie, no.
Czekaj, ziomek, czekaj!
Co jest, czekaj. A to tamten może ten.
Czemu się
Myślałam, że psy. O, Franklina. No.
No jak to nie, teraz pani się ze mnie śmieje.
Ale Money Talks.
No i co teraz?
Money Talks.
A 3.
Would you like another?
Money Talks.
A 10.
Looks like 13.
There's a 13.
Kurde, no, walone słuchawki. O. Siema, dobrze z rana.
Chciałbyś
Would you like a card? Please place your chips.
Baby oddają.
There's a bust. There's a 17.
Let's see those chips, please.
Chips, please.
Na najmniejszą staweczkę, czyli
The bets are closed.
Well, hello, sir.
Let's begin.
4.
Chips down.
A 2.
Dobrze,
2.
That's a 9.
2.
That will be 10.
10.
Yes.
10. Would you like another card?
There's a 9.
Card.
12. 15.
That's 12.
Another card.
Another 20 for you.
To nieźle,
Card for you.
We have 13.
That's a 12. What do you say?
Time for your chips.
There's a 14. 20. That's a bust for the house. Would you like another?
Place your chips.
13.
8.
And that closes out the bets.
Please place your chips down. We got 10.
Let's begin.
Chips, please.
15.
Showing 6.
A 10.
10.
Another card. 10.
Go ahead and place your chips.
Too many. Bust.
A 9.
Aha.
Daj 10.
There's a 13.
Jezu,
Do you want another card?
There's a 5.
15.
17.
It's 8.
To dawaj, mordo.
12.
Chips in, please.
Bust goes the dealer.
Another card for you. Would you like a card?
All bets are closed. Best of luck, everyone.
18.
Chips, please. Great.
There's a 17.
Bets are now closed.
19.
Let's begin.
Card for you.
Let's see those chips, please.
There's a 19.
There's a 7. 11.
So good of you to join us, sir.
A 2. 4.
Please place your chips down.
There's an 18.
The table's all yours, sir.
16. Would you like another card?
Would you like another card?
A 12.
13.
And the house
I hope you enjoyed yourself.
19. See a 2.
Would you like another card?
There's a 9.
There's 17.
Deuce there. And 14.
An 8.
Got 12.
12 dopiero.
There's a 16.
Card for you. Place your chips down.
Another?
Aha.
Place your chips.
Too many.
There's a 13.
Bust. An 11.
Aha.
Hope to see you next time.
Dealer is a bust.
Bets are closed. Best of luck.
18.
Okej.
10.
Another card?
Got 5.
There's an 18.
We have a 6.
Showing 12.
Your chips, if you would.
Card.
Chips, please.
A gentleman like yourself is always welcome.
Nice to have you joining us, sir.
3.
Chips, please.
Looks like a bust.
A 9.
Looks like 13.
And a 3.
See a 12 there.
And that closes out the bets.
Another card?
Let's begin.
Would you like a card?
3.
17.
Take care.
A 13.
10.
8.
So good of you to join us.
Do you want another card?
14.
17.
Aha.
Lucky 13.
Would you like another card? There's a 13.
Another? That's 20.
Chips down.
Place those chips, please.
The dealer's bust.